Toruń to jedno z najpiękniejszych polskich miast. To także siedziba najlepszej uczelni Polski Północnej, Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. siedemdziesiąt lat tradycji, blisko trzydzieści tysięcy studentów, siedemnaście wydziałów i prawie sto kierunków studiów. Uniwersytet Mikołaja Kopernika nadaje miastu niepowtarzalny akademicki charakter. Dołącz do nas. Rozpocznij studia na Wydziale Prawa i Administracji U M K, Wydziale z tradycjami i ogólnopolską renomą. Prowadzimy studia stacjonarne i niestacjonarne na kierunkach prawo, administracja, doradztwo podatkowe oraz prawo ochrony środowiska. Nadążamy za zmieniającym się rynkiem pracy. Dyplom naszego wydziału to przepustka do Twojej zawodowej przyszłości. Wydział Prawa i Administracji posiada kategorię naukową A, nadawaną przez Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Dzięki naszej doświadczonej kadrze naukowej rozwiniesz skrzydła, zdobywając praktyczną wiedzę. Będziesz miał okazję uczestniczyć w organizowanych na naszym wydziale konferencjach naukowych. Albo zdecydować się na wyjazd zagraniczny w ramach programu Międzynarodowej Wymiany Studentów Erasmus. Zapewniamy komfortowe warunki nauki i nie tylko. Nasi studenci doceniani są w ogólnopolskich konkursach, rozwijają też swoje pozanaukowe pasje. Zwyciężyliśmy w pierwszej edycji Międzywydziałowej Olimpiady Sportowej Kopernikada. Czekamy na Ciebie. Wydział Prawa i Administracji Uniwersytetu Mikołaja Kopernika.